Żółwie, witam, ja jestem agentem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek naprawdę miał lecieć wczoraj, jednakże no okazało się, że no zepsuło nam się nagrywanie. Dosłownie mieliśmy tam napisane, nie wiem, no, że błąd w nagrywaniu. I już nagraliśmy odcinek, ale okazało się, że po prostu nie zapisało. Więc to zwykle takimi przeprosinami, ale dzisiaj jeszcze wleci odcinek. Ale to będzie około tam 13. Więc no przepraszam. Bardzo przepraszam. Bo nagrywałem go z Mają i tego odcinka jej nie potrącę. Bo to akurat nie była jej wina, że moja. Także to byłoby na tyle. Taki krótszy materiał i widzimy się już dzisiaj. Pa, żółwie, żegnam.